Jest piątek, chyba 11 lipca. Zbliża się godzina 16. Przyjechałem do lasu. Wysiadłem tylko z samochodu i taki widok mnie przywitał. Zobaczcie. O, tutaj jest. Już idę do niego. Zobaczcie, taki pierwszy grzybek zjedzony przez żuki, bo to widać od razu, ale pierwszy krasnoborowiczek jest na samym wejściu. Także dobry prognostyk przed dalszymi poszukiwaniami. Zdzieramy całą książkę i zostanie sam taki grzybek. Bez książki do sosiku się nada. Także fajny początek. Dzięki temu jest od razu chęć do spacerowania. Mam nadzieję, że więcej takich grzybków trafię. Ostatnio kilka razy u nas padało. Raz prawie 20 godzin z małymi przerwami. Także świetnie zmoczona jest gleba. Teraz tylko, żeby pojawiły się grzyby. Ale jak na tym miejscu pojawił się pierwszy, to naprawdę świetny prognostyk i idziemy poszukać. Od razu udam się do miejsc, gdzie było najwięcej krasnoborowików. Na początku sezonu zawsze. Tu się już rozglądam, bo często przy tej drodze były. Liczę, że może uda nam się znaleźć na samym wejściu coś i uda się to nagrać, że dochodzę do grzyba i jest. Ale zobaczymy, czy będzie taka szansa. Przeważnie tu rosły po prawej stronie, ale trzeba też zerkać na lewo, bo później właśnie skręcimy w lewą stronę i obejdziemy miejscówki po lewej stronie. Już myślałem, że jest kolejny, ale niestety.
Bardzo dużo owadów. Obudziły się po tej suszy. Nowe pokolenie urodziło się i jest ich bardzo, ale to bardzo dużo. Ptaków, jak słyszycie, też jest bardzo dużo. Dobra, zaczynam tutaj wejście do lasu. Zobaczymy, czy w tym gęstym lesie cokolwiek będzie. Tam coś widzę dziwnego. Zaraz się tam udam. Bardzo ciemno dzisiaj w lesie. Zachmurzone jest bardzo. Nie, to kawałki szyszek. Ten pierwszy ceglaczek bardzo rozbudził moje nadzieje. Dlatego nie chcę wyłączać kamerki, ale będę zaraz zmuszony. Wyłączę ją i będę włączał później może na tych widniejszych terenach. Bo tutaj nie wiem, czy wy dobrze widzicie. Mam nadzieję, że tak. Ale też nic tu nie widać. Ale pierwszy deszcz był w poniedziałek. Dzisiaj jest piątek. Pewnie na początku filmu powiedziałem sobota. Tak, na pewno sobota. Piątek po pracy. Także w sobotę jutro to pojadę na pewno na kurki, bo muszę sprawdzić miejsca kurkowe. Bo kureczki szybciej się pojawiają po takich deszczach. Już były. Już parę dni temu zbierałem i zostawiłem sporo małych, więc już jakiś owad siedzi na głowie. No, zobaczcie, tu go mam w palcach. Także jutro na pewno pojedziemy i zobaczymy miejsca kurkowe. A dzisiaj tu chcę się przejść, licząc na krasnoborowiki i mając taką cichą nadzieję na prawdziweczka.
Dobra, jak coś będzie, to się będę włączał, bo niestety, ale na razie nic nie widzę. Dotarłem do strumyczka, znaczy tak naprawdę koryta strumyczka, tego co zawsze jest tu wyschnięte, a dzisiaj jest woda w nim. Dlatego widać, że po opadach woda się pojawiła. Jak stoi w tym korycie, to naprawdę było sporo, sporo opadów. Może dzisiaj dotrę do tego rozlewiska bobrowego, to zobaczymy, ile tam jest wody, ale zobaczymy. Jak będą się trafiały grzybki, to tam pójdę. Natomiast jak nie będzie grzybków, to nie będzie mi się chciało tam iść. I chyba skrócę wędrówkę tylko do spaceru, bo na darmo nie ma co chodzić. To wszystko będzie uzależnione od znajdek. Czy coś będzie, czy nie. No ale powiem wam, tego się nie spodziewałem. Chodzę tu tyle czasu. Kto przywlókł tutaj garnek? Na 100% go nie było. No przecież nawet ostatnio tu byłem. Nie widać też miejsca po kopaniu. Zobaczcie. Jest z jakimiś sznurkami. Co to jest? Skąd się to tu wzięło? No masakra. Któregoś dnia jak tu przyjadę, tylko na pewno zabiorę. Teraz jeszcze chcę pochodzić trochę, to go nie będę brał. Jakbym tędy wracał, to go na pewno zabiorę. A jak pójdę gdzieś dalej, to przy następnym razie go wezmę. Zobaczcie, tam puszka, no tego tu nie było. Przecież przyjeżdżam tu często i w tym roku już byłem tu z 10 razy i tych rzeczy nie było. Chodzę zawsze w podobną trasą i ich tu nie było. Zastanawiam się, jak pójść. Zobaczymy, może tędy.
Pójdziemy w tą stronę z tego koryta strumienia. Obejdziemy je z lewej strony. Później przejdę na prawą stronę i zobaczymy tam. O, zobaczcie, mały ptaszek. Bardzo malutkie ptaszki tutaj latają. A bardzo ładnie trelują. I co? Ten jeden na starcie to będzie jedyny? No niemożliwe. Przepraszam, telefon. Jestem z powrotem. Nie wiem. Wszedłem w zasięg, ale nikt się nie odzywał. Także spacerujemy dalej. Zobaczymy, co tu będzie. Przejdę na drugą stronę. Trzeba tu będzie bezpiecznie to zrobić. I tam widzę takie miejsce. Jak na razie powiem wam, nic nie widać. Liczyłem po tym pierwszym ceglaczku, że będzie już ten wysyp, ale nie ma nic. Tutaj zawsze się trafiały prawdziwki. Mniej ceglastoporych, a dzisiaj brak jakiegokolwiek grzyba w ogóle. Jeszcze ta grzybnia po tej suszy najwyraźniej się tu nie zawiązała. I co najgorsze, wydaje mi się, że zaczyna kapać.
Tutaj niedaleko w zeszłym roku chyba 11 prawdziwków było. Tak mi się wydaje. I to gdzieś tutaj w pobliżu. Ale jeszcze nic tutaj nie pojawiło się. No nic. Spacerek zrobimy krótki, ponieważ dłużej mi zeszło przy sprawach służbowych. W związku z tym krócej pospaceruję, ale musiałem się wyrwać do lasu. Miejscówka na szczęście blisko domu, niedaleko tej, co widzieliście w dniu wczorajszym. I wczoraj nie było nic, a dzisiaj jeden ceglaczek się pojawił. Tu są duże kolejny z wodą, także muszę to obejść. Wejdziemy tam wzdłuż młodnika i pójdziemy na miejscówkę, gdzie w sezonie zawsze zaczynam, bo tu przychodzę głównie na początku sezonu, a tak to w sezonie chodzę tu inną trasą. Zobaczymy. Może jednak się coś uda znaleźć. Przy tym młodniczku bardzo ładnie ptaszki śpiewają. Ale oprócz ptaszków ja bym chciał znaleźć jakiegoś grzybka.
No nic, jak wyjdę z tego gęstego, to się znowu włączę, no chyba że coś tu będzie. Wyszedłem na taki młodniczek. Zaraz tu z niego też wyjdę i będę szedł jego skrajem. Zobaczymy, czy w miejscówce, w której w zeszłym roku było naprawdę bardzo dużo grzybów, czy w tym roku też coś będzie. Obawiam się, że może być troszkę za wcześnie, ale trzeba ją sprawdzić. Już w tym roku w niej znalazłem kilka krasnoborowików ceglastoporych, dlatego trzeba systematycznie ją sprawdzać. Tu akurat z tej strony tej miejscówki jeszcze w tym roku nic nie znalazłem. O ile dobrze pamiętam, znalazłem tam bliżej samochodu. Ale w zeszłym roku tu bardzo często znajdowały się grzyby, które zbierałem. Dlatego warto tu przejść. Szczególnie o tutaj w okolicy tego chyba buka, bo to jest chyba buk. Tu często bywały krasnoborowiki, a dzisiaj niestety na razie nic nie widzę. Tu w tej okolicy były krasnoborowiki. Tu bardziej na tym widnym bywały prawdziwki. I tam w tamtych młodnikach znowu krasnoborowiki. A tam już się w oddali przebija samochód. Między gałęziami, między drzewami. Wiosną tu ścieli kilka dużych drzew i zostawili te gałęzie niestety. I tam, gdzie ja zawsze zaglądałem, czyli za te gałęzie, nic teraz nie widać. Z jednego powodu to dobrze, bo trzeba podejść blisko, żeby coś dojrzeć.
A z drugiego może za bardzo zasłaniać i może nie być grzybów. Nic niestety tu nie widać. A tu na tych rowach właśnie były krasnoborowiki. Jeszcze jest tu za wcześnie. Czyli tą miejscówkę i tu miejscówki w pobliżu zostawię na kilka dni. Tak myślę, że co najmniej do niedzieli, może do poniedziałku. Jutro pojadę za kurkami, bo tam były, to jest szansa, że będą, zobaczcie, jaki wielki ślimak. No po prostu masakra, jaki wielki. Kolejny spacerek zrobiony. Jeden grzybek znaleziony na starcie, dał nadzieję, ale niestety później było tylko gorzej. Jeszcze liczę tu na końcówce, bo tu czasami się trafiały na samym brzegu. Tylko za dużo teraz tutaj gałęzi leży wszelkiego rodzaju po tych wycinkach. Ale tu często się trafiało. No nic. Najprawdopodobniej zakończę to grzybobranie tą jedną, jedyną sztuką. Spacerek zrobiony i nic poza tym. Liczyłem, że będzie ich więcej i będzie na sosik, ale przy takim zbieraniu to niestety. Ale chyba zostawię tego grzyba. Zobaczcie. Położę go tutaj na pniaku i niech sobie leży. Nie będę jednej sztuki zabierał.
Tym bardziej, że była bardzo objedzona. No nic. Nie zawsze się zbiera, ale trzeba próbować. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do następnego filmu. Cześć.